Na ostatni dzień wszyscy czekają. Piły poszły w ruch.
Jak co roku obchodzimy Międzynarodowy Miesiąc Bibliotek Szkolnych.
Jest to spektakl, który zagramy charytatywnie. pięćset plus to był nasz pomysł. Szanowni Państwo, kontynuujemy nasz nostalgiczny, wspominkowy klimat. Zapraszamy Państwa na taki krótki filmowy spacer po kowarskich cmentarzach. Namawiamy Państwa do refleksji nad przemijalnością, nad nieskończonością czasu i przestrzeni, nad tym, że jesteśmy tylko pyłkiem, pyłkiem w kosmosie, pyłkiem w czasie.
Jak się sprząta dzisiaj?
Bardzo dobrze. Wszystko robię dla ludzi. Za darmo.
Jak co roku zapalaliśmy dla zasłużonych właśnie yy, świeczki, znicze dla osób zasłużonych z Kowar. Jest to około piętnastu do dwudziestu osób.
A jak ruch na cmentarzu przed świętami?
Yy, tak jak widać, yy, służby, które pilnują porządku. Yy, do tego jeszcze doszły pogrzeby. Na ostatni dzień wszyscy czekają. Piły poszły w ruch, czyli gałęzie, tuje. Wszystko mamy w śmieciach. I musimy to sortować, robić z tym porządek po prostu. To takie ostatnie dwa, trzy dni, ostatni tydzień taki ciężki. No niech każdy sprząta, niech każdy wrzuca. Widzi pojemniki, to do pojemników. To będzie najlepsze rozwiązanie.
Ilekroć jestem na cmentarzu, zastanawiam się, czy naszym zmarłym potrzebne są gadżety. Ja wiem, że bardzo chcielibyśmy uhonorować naszych bliskich, którzy odeszli. Nie robiłbym tego za pomocą ton plastiku czy L E D owych świeczek, plastikowych na przykład kwiatów. Kiedy my odejdziemy z tego świata, zostawimy planetę naszym następnym generacjom. Niech ona będzie jak najczystsza.
Nie jesteście podobne do mojej róży.
W latach mego dzieciństwa nieraz opowiadano mi bajki o ludziach przemienionych w ptaki lub zwierzęta.
Była raz mała dziewczynka, jedyna córeczka swoich rodziców.
Przedstawiał on węża boa w trakcie połykania małego zwierzaczka.
Czasem poganiała łapką wskazówki.
Dzień dobry, odparł grzecznie mały książę.
Wolałabym, żeby los rozkładał mi atrakcje bardziej regularnie.
Złotą rybkę, a właściwie to zwyczajnego pomarańczowego welona, Alicja kupiła w sklepiku zoologicznym.
Wiem, że nie jestem nietypowa, ale taką lubię najbardziej.
Jak co roku obchodzimy Międzynarodowy Miesiąc Bibliotek Szkolnych i dlatego w tym roku zorganizowaliśmy różne imprezy czytelnicze. Wzięliśmy udział w projekcie ogólnopolskim Przerwa na czytanie. Dzisiaj mamy też Dzień Postaci Bajkowych i Książkowych. I oczywiście jeszcze dzisiaj mieliśmy konkurs międzyklasowy od klasy trzeciej do ósmej, konkurs pięknego czytania, aby doskonalić właśnie tą umiejętność.
Odbył się Dzień Postaci. Jak dzisiaj widziałem, bardzo dużo osób, prawie cała szkoła zaangażowała się w tą akcję. I akcję organizował samorząd szkolny i widać, że wiele osób naprawdę bardzo, bardzo lubi postacie, różne postacie, które są wymyślone właśnie i się przebrały.
Jestem Hermiona Granger. Jestem Mulan. Jestem Thor, władca piorunów. Jestem Pocahontas. Jestem kotem Radames. Jestem Afrodytą, boginią miłości i piękna. Jestem Jasmina. Jestem Harry Potter. Jestem Baba Jaga.
Król Lew.
A za kogo ty się przebrałeś?
Ja się przebrałem za Harry'ego Pottera, choć dzisiaj nie ma pełnego stroju.
Gdy powie mi, że marzy, by ujrzeć mnie na plaży, bez zbędnych anturaży.
W imieniu Teatru pięćdziesiąt pięć zapraszamy serdecznie Państwa na spektakl Sexterapia. Jest to spektakl, który zagramy charytatywnie na rzecz Oli, której spaliło się mieszkanie. Ola jest matką trójki dzieci. Seksterapię graliśmy już trzy razy w Kowarach. Jest to monodram w formie stand-upu z muzyką na żywo. Śpiewa Ema Siemieniec. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. czwartego listopada o godzinie siedemnastej w sobotę, tutaj na salę widowiskową. Wstęp wolny, będą zbierane datki na rzecz pogorzelców.
Odpowiem mu nie dziś, nie dziś.
Proszę Państwa, już po raz jedenasty zapraszamy Państwa na wernisaż wystawy pięćset plus dziesięć, który odbędzie się dwudziestego czwartego listopada tutaj w sali wystawowej M O K-u. Wszystkich artystów, którzy chcą się pokazać ze swoimi pracami różnymi, w ilości trzy, dwie, jedna sztuka zapraszamy. Do siedemnastego listopada można przynosić do biura M O K prace, które tutaj zawisną. Przypomnę tylko, że wystawa pięćset plus była organizowana po raz pierwszy w dwa tysiące dwunastym roku z okazji pięćsetlecia nadania Kowarom praw miejskich. Także te pięćset plus to był nasz pomysł. Właściwie nie nasz, tylko Krysi Koniecznej i pana Jurka Jakubowa. I Krysiu, pani zaprosi też.
Kogo to dzisiaj będę zapraszać, jak już wszyscy...
Może ktoś jeszcze w domu coś ma?
Tak? Yy, to się wytnie coś tam, nie?
Nic się nie wytnie. Wystawa pięćset plus poświęcona jest Krysi Koniecznej, która odeszła od nas ponad rok temu. Zapraszamy Państwa, przynoście pracę, pokazujcie, co robicie. Zapraszamy serdecznie.